Piękna jesteś, wiesz?
O kurczę.
Co jest?
Słyszałeś? To Aśka.
O kurczę.
Dobra. To ty się ubierz. Ja ją czymś zagadam i wyjdziesz po cichu.
A nie możesz jej powiedzieć, że jesteśmy razem?
Mogę, ale nie teraz, dobra? Zadzwonię do ciebie. Idę, idę. Aśka, nie mówiłaś, że wracasz dzisiaj.
No, spontaniczna decyzja.
Na pewno jesteś głodna.
Chodź, poga- muszę z tobą porozmawiać.
Usiądź. Uważaj na nogę. Usiądź. Ja pójdę zrobić śniadanie.
Matylda, mówię do ciebie, siadaj!
No, dobra. To mów.
A więc tak, nie spałam całą noc i uznałam, że już nie będę winić cię za to, że zepsułaś mój plan pozbycia się trenerki.